Dzień dobry Państwu. To dla mnie oczywiście wielka przyjemność, wielki honor i przywilej, żeby móc dzisiaj być z Państwem. Pozdrawiam organizatorów konferencji, panów prezesów, pana rektora i ich miłe słowa dotyczące tego, o czym ja pisałem w swojej książce, ale przede wszystkim o tym, o czym mamy dzisiaj rozmawiać i co mamy celebrować, czyli 30 najlepszych lat w historii polskiej gospodarki. I dzisiaj chciałem na ten temat trochę więcej Państwu opowiedzieć, bo to jest zupełnie hollywoodzka, amerykańska historia i często tak o tym mówię za granicą, bo przez 1000 lat nam niewiele albo prawie nic się gospodarczo nie udawało, a w ciągu ostatnich 33 lat zostaliśmy gospodarką, która najbardziej urosła na naszym kontynencie i w ciągu ostatniego ćwierćwiecza również była globalnym liderem wzrostu wśród krajów na podobnym poziomie rozwoju. To nigdy w polskiej historii się nie wydarzyło i cieszę się, że dzisiaj dzięki panu prezesowi, dzięki ZPP mamy okazję o tym rozmawiać i to celebrować i również rozmawiać o tym, co będzie potrzebne, żeby ten nasz sukces 33 ostatnich lat powtórzyć przez kolejne 33 lata, bo to będzie kluczowe, żebyśmy pierwszy raz w naszej historii rzeczywiście dołączyli do tej wąskiej grupy krajów, która decyduje o tym, w którym kierunku idzie światowa gospodarka. Chcę się z Państwem podzielić kilkoma głównymi przemyśleniami. Po pierwsze, nigdy w naszej historii, na pewno gospodarczej historii, nie byliśmy bliżej Zachodu i bliżej rozwiniętego świata, jeśli chodzi o poziom dochodu, niż teraz. Po drugie, nigdy nie udało nam się tak wiele osiągnąć gospodarczo, jak w ciągu ostatnich 30 lat plus. I powiem też Państwu o kilku źródłach. Pan prezes Kaźmierczak wspominał o kilku, rektor Mazurek również o kilku innych źródłach tego sukcesu. Ja powiem o tych pośrednich, o których często mówimy, ale również fundamentalnych źródłach polskiego sukcesu. I na koniec o tym, że nie spodziewam się, że miejmy nadzieję odpukać, że nie będziemy ani drugą Grecją, ani nie stoimy nad przepaścią, ani nie będziemy kolejną Wenezuelą. I sądzę, że co najmniej do końca dekady będziemy dalej szybko się rozwijać i nadganiać Zachód, ale martwię się o tym, co się stanie po roku 2030 mniej więcej, bo myślę, że będziemy jeszcze musieli przeprowadzić wiele głębokich reform, żeby dołączyć do tej grupy krajów, która rzeczywiście światową gospodarką rządzi i do tego, żeby to osiągnąć, będzie po pierwsze potrzebna nam nowa wizja, której myślę, że nie do końca dzisiaj mamy, i zestaw polityk gospodarczych, które będą potrzebne, żeby ta wizja się ziściła. Jesteście Państwo jeszcze ze mną? Bardzo dobrze. Na pewno pamiętacie Państwo tą mapę z naszych podręczników historii, która pokazuje wspaniałą Polskę w XVI wieku, która rozciąga się od Bałtyku po Morze Czarne. I to nasze podręczniki historii na tym się skupiają i mówią o Złotym Wieku w XVI wieku, kiedy rzeczywiście byliśmy potęgą geograficzną, polityczną i kulturalną w regionie. Niestety nasze podręczniki nie mówią o tym, że nawet w XVI, niby tym, w cudzysłowie, Złotym Wieku, nasza gospodarka już wtedy odstawała od poziomu dochodu na Zachodzie i tak i w tej stagnacji gospodarczej trwała przez kolejne 500 lat. To jest wykres, który pokazuje proporcje dochodów Polski w stosunku do Włoch, które w XVI wieku obok Holandii były najbogatszą gospodarką w Europie. Nawet wtedy dochody, akurat to są dane dla Krakowa i województwa krakowskiego w XVI wieku, nawet wtedy przeciętne dochody ówczesnych mieszkańców województwa krakowskiego raptem wynosiły około połowy tego, co we Włoszech. Dopiero za czasów zaborów nasze ziemie polskie w Polsce nadgoniły Włochy, również dlatego, że Włochy, u nich rewolucja przemysłowa stała się, czy wydarzyła się z dużym opóźnieniem i dopiero przez, jak widać na tym, dopiero po 89 czy 92 roku dogoniliśmy Włochy i Zachód w stopniu wcześniej nigdy w całej naszej historii niespotykanym. Stąd od ponad już 10 lat mówię o polskim gospodarczym złotym wieku. Nigdy wcześniej w historii nie byliśmy tak blisko Zachodu, jeśli chodzi o poziom naszych dochodów, jakość naszego życia i również poziom zadowolenia i szczęścia. Więc to jest coś, co mam nadzieję dzisiaj w czasie lunchu i później wieczorem będziemy świętować. Co ważne, i o tym mało się mówi na świecie i cały czas się, myślę, za mało mówi o tym w Polsce, więc znowu cieszę się, że ta konferencja ma dzisiaj miejsce. Polska jest zdecydowanym liderem wzrostu w Europie nawet od 89 roku. Nie tylko od 92, ale nawet od 89 roku potroiliśmy nasze PKB, licząc PKB nominalne, ale patrząc na PKB uwzględniające siłę nabywczą, potroiliśmy nasze PKB na mieszkańca. W tym samym czasie nasi bratankowie węgierscy tylko podwoili swoje dochody, a Francuzi zwiększyli je tylko 1/3. Więc proszę porównać, Polska się wzbogaciła razy 3, a Francuzi tylko razy 1/3. Co ważne, udało nam się wbrew temu, co mówiono, że czeka nas dryf rozwojowy, że nic nam się nie uda, że nie jesteśmy przygotowani na kryzys, że stoimy już przed nieuchronnym końcem naszego sukcesu. Po COVID-zie, po pandemii Polska dalej pozostała liderem wzrostu gospodarczego, z tego się cieszę, bo inaczej moja <laughs> książka by się zdezaktualizowała, ale cały czas to przesłanie działa zarówno w Europie, jak i na świecie. Również patrząc globalnie, wśród krajów na podobnym poziomie rozwoju, tutaj dołączyłem do tego Chiny, ale Chiny, poziom dochodów w Chinach to jest raptem niecałe 2/3 cały czas tego, co w Polsce, więc Chiny są cały czas od nas o wiele biedniejsze. Wśród krajów, które mają podobny poziom dochodu, czyli należą do krajów o wysokim poziomie dochodu według klasyfikacji Banku Światowego, żadna inna gospodarka na świecie przez ostatnie ćwierć wieku nie rozwijała się szybciej od nas. To dotyczy też Korei Południowej, która od 1991 roku rozwija się wolniej, trochę wolniej niż Polska. To są fakty, o których myślę my powinniśmy zawsze mówić, jak spotykamy naszych zagranicznych kontrahentów. Myślę, że polscy politycy gospodarczy każde swoje przemówienie powinni rozpoczynać od tego, że przez ostatnie 33 lata wydarzyło się coś, co nigdy wcześniej w polskiej historii się nie wydarzyło i myślę, że warto się tym chwalić. Co ważne, to jest wykres pokazujący nasz dochód na mieszkańca w stosunku do Włoch, Hiszpanii i Japonii. Wniosek jest z tego taki, że jeżeli te trendy, które trwały przez ostatnie 30 lat, będą dalej trwały, do końca dekady, jak kiedyś to zapowiadał prezydent Wałęsa, możemy stać się drugą Japonią. Nasz poziom dochodów uwzględniający siłę nabywczą może być taki sam jak w Hiszpanii, w Japonii, we Włoszech. Rzecz, którą widzę, że tutaj jest wiele młodych pań i panów, może część z Państwa nie pamięta, ale ja nawet ją miałem 14 lat w 89 roku. Pamiętam, że nikt nie spotkałbym żadną osobę, która by przypuszczała, że 40 lat później Polska będzie miała taki poziom dochodu jak te inne kraje. Myślę, że wtedy byłoby to uważane, że ktoś albo naprawdę coś pali, albo powinien mieć jakiś inny zupełnie problem, gdyby przewidywał, że uda nam się dogonić kraje Zachodu. Krótko o źródłach sukcesu. Ja je dzielę na dwa źródła. I tak jak ta góra lodowa, która pokazuje samą górę i później ten wielki trzon góry lodowej, tak ja skupiam się na pośrednich źródłach, czyli sam ten szczyt i na fundamentalnych źródłach, które myślę są kluczowe. Co do pośrednich źródłach, to są te, o których najczęściej pisze się w raportach Banku Światowego, Funduszu Walutowego i wielkich, wielu innych. Od reform w czasie późnego PRL-u przez reformy Balcerowicza, przez strategię dla Polski, przez wielki boom edukacyjny, z którego Akademia Leona Koźmińskiego jest częścią, bez faktu, że wskaźnik skolaryzacji w Polsce, czyli proporcja młodych ludzi, którzy idą na studia, wzrosła z około 10%, 1/10 tej części społeczeństwa na początku transformacji do ponad połowy teraz. Bez tego ogromnego boomu ten sukces wielki gospodarczy Polski by się nie udarzył. No i również ważne było to, tu pan prezes Kaźmierczak też dobrze, że wspomniał o prywatyzacji. Mieliśmy szczęście, że wbrew ekspertom, Bankowi Światowemu, Funduszowi Walutowemu i wielu innym nie przyspieszaliśmy masowej prywatyzacji. Jednym z powodów, dla których Polska nie ma oligarchów i dla których Legia Warszawa i Lech Poznań tak <laughs> słabo sobie radzą w europejskiej lidze, jest, że nie mamy miliarderów, nie mamy oligarchów, którzy by powstali, którzy by wzbogacili się na masowej prywatyzacji. Tą w Polsce żeśmy z wielu powodów na szczęście opóźnili i kiedy ona się wydarzyła w 1995 roku i później, wtedy już znaliśmy, jaka jest wartość tych aktywów, mieliśmy niezależne media, mieliśmy rozwinięte społeczeństwo obywatelskie, które co do zasady sprawiło, że ta prywatyzacja udała nam się lepiej niż praktycznie wszędzie indziej w regionie. Ale najważniejsze, myślę, pytanie, ja też na co dzień pracuję, jestem odpowiedzialny w ramach Banku Światowego za Chiny, Wietnam, Filipiny, jeszcze kilka innych krajów. Zawsze pytanie, jakie ja sobie zadaję i moi koledzy, jest takie. Jeżeli my wiemy, jak kraje mają się reformować i co zrobić, żeby stały się bogate, to dlaczego 150 krajów na świecie albo jest cały czas biedna, albo buksuje w miejscu i nie jest w stanie dogonić tych najbogatszych? Odpowiedź jest taka, że to nie jest tak, że brakuje nam wiedzy, że nie mamy wystarczającej liczby noblistów z ekonomii czy Akademii Leona Koźmińskiego i innych globalnych czołowych uczelni. To nie chodzi o to, że nie mamy wiedzy, tylko politycy nie mają chęci, żeby tą wiedzę wprowadzać w życie. I to jest niestety przykładem większości tych krajów, 2/3 krajów wszystkich na świecie, które z wielu powodów tych dobrych rad nie chcą słuchać. Polska po 1989 była wyjątkiem, bo weszliśmy w transformację po raz pierwszy w historii z inkluzywnym, egalitarnym, społecznie mobilnym społeczeństwem. Dzisiaj jak patrzę na listę Forbes najbogatszych Polaków, miliarderów, to właściwie większość z nich, albo prawie wszyscy, to są ludzie, którzy w cudzysłowie nie mieli nic w 1989 roku, nie byli arystokratami, nie byli szlachtą, nie mieli za bardzo znajomości, nie mieli różnych kontaktów, mieli po prostu talent, dobre pomysły i chęć do ciężkiej pracy. Kilka rzeczy nam się oczywiście udało i będziemy dzisiaj też mówić o tym na kolejnym panelu. Gdybyśmy też nie weszli do Unii Europejskiej, dzisiaj w najlepszym przypadku bylibyśmy z poziomem dochodu tam, gdzie Białoruś, a nie tam, gdzie teraz jesteśmy jako lider Europy. Kilka słów na temat przyszłości. Jaka będzie ta przyszłość, proszę Państwa? Dobra czy zła?
O! Ale to pan jest wyjątkiem. Ja bym chciał <laughs> usłyszeć resztę, która mówi, że rzeczywiście jest źle i będzie jeszcze gorzej. Ja nie jestem przekonany. Uważam, że Polska jest takim Lewandowskim wzrostu gospodarczego. Fakt, że od 30 prawie 3 lat tak dobrze nam się udało, nie jest przypadkiem. Przeszliśmy przez prawie każdy kryzys lepiej niż wszystkie gospodarki w regionie. Przez kryzys transformacyjny, przez kryzys rosyjski, przez kryzys nowej gospodarki, przez kryzys w 2009 i teraz przez COVID. Przez wszystkie te kryzysy przeszliśmy lepiej niż inni i rozpędzaliśmy gospodarkę o wiele w szybszym tempie niż cała reszta i sądzę, że ta konkurencyjność nie spadnie z dnia na dzień. Tak jak Lewandowski jeszcze przez kilka dobrych lat będzie strzelał bramki, niestety głównie w Barcelonie, a mniej w polskiej reprezentacji, tak myślę, że też polska gospodarka będzie dobrze działała, co najmniej do końca dekady i potwierdzają to też prognozy między innymi Międzynarodowego Funduszu Walutowego, który na przykład twierdzi, że praktycznie do końca dekady mamy się rozwijać w tempie 3-3,5%, co dla gospodarki z poziomem dochodu 35 tysięcy dolarów na głowę jest bardzo dobrym wynikiem. Ale uważam, że to będzie za mało. Słucham? A to zaraz powiemy i pewnie będzie jeszcze o tym dodatkowy panel. Na szczęście inflacja, już przeszliśmy tą najgorszy szczyt i myślę, że jest rzeczywiście na to szansa, żeby już w czwartym kwartale inflacja była jednocyfrowa, ale sądzę, że ona nie spadnie tak szybko do poziomu sprzed pandemii, jakbyśmy się tego spodziewali i będziemy musieli z tą podwyższoną inflacją na poziomie około 5% or so żyć jeszcze przez jakieś kilka lat. Ale to nie sprawi, że ten nasz sukces gospodarczy się skończy, bo większość gospodarek, z którymi konkurujemy, ma dokładnie taki sam problem. Ostatnie kilka rzeczy, które chciałem Państwu powiedzieć. Wizja. Częścią sukcesu Polski było to, że wiedzieliśmy od początku, czego chcemy, do czego dążymy, co chcemy osiągnąć. Chcieliśmy wejść do Unii Europejskiej, do OECD, do NATO, stać się częścią Europy. Ja jeszcze pamiętam, jak pierwszy raz wyjechałem na zachód, chyba w 1991 roku do Niemiec, to jeszcze wtedy wśród twoich kolegów mówiliśmy, że jedziemy do Europy, tak jakbyśmy wtedy oczywiście Europą nie byli. Więc dzisiaj, tak jak kiedyś mieliśmy wizję, która pchała nas do przodu, tak teraz boję się, że takiej wizji nie do końca mamy, bo gdybym Państwa zapytał, jakiej Polski chcemy za 20 lat, i gdybyście mogli użyć kilku słów, żeby tą Polskę określić, to przynajmniej byłoby to trudne i polskie partie polityczne też tego nie formalizują. Więc ja chciałem zaproponować taką wizję, którą marketingowo nazywam 30, 20, 10, żeby Polska w ciągu kolejnego pokolenia albo najdłużej kolejnych 33 lat weszła do pierwszej 30 krajów na świecie z najwyższym poziomem dochodu. Po drugie, żeby weszła do 20 krajów z najwyższym poziomem jakości życia, bo pieniądze szczęścia też nie dają. I po trzecie, i to będzie najtrudniejsze i mam wątpliwości, czy nam to się uda, żebyśmy też weszli do wąskiej grupy krajów, może 10, które pchają globalną cywilizację do przodu. Od Ameryki przez Niemcy, Szwecję, Wielką Brytanię po Japonię i Koreę. O to nam będzie bardzo trudno, jeśli nie będziemy w stanie zainwestować w siebie i w naszą przyszłość. Pan rektor mówił o trzech I, ja mówię o pięciu I. Instytucje, inwestycje, innowacje, imigracje, inkluzywność. Inwestycje są akurat kluczowe, bo nie tylko, że za mało inwestujemy, ale byliśmy przez 1000 lat zacofani, między innymi dlatego, że za mało za mało udało nam się zebrać kapitału. Dzisiaj poziom naszego kapitału zakumulowanego na mieszkańca to jest mniej niż połowa tego niż nawet w Czechach. To pokazuje, jak wiele jeszcze przed nami, jak potencjalnie źródłem wzrostu w przyszłości mogą być większe inwestycje. Ja bym przede wszystkim podwoił inwestycje publiczne do prawie 10% PKB. Na to nas stać i to jest możliwe i to by też pomogło Państwu tu wszystkim na sali, żeby samemu więcej zainwestować. Podsumowując, myślę, że wszyscy powinniśmy sobie bić brawo za to, co wspólnie osiągnęliśmy przez ostatnie lata. To też wyjątkowy widok, że Polacy możemy się z czegoś ucieszyć, nie tylko z Igi Świątek, ale z tego również, co nam się przez te ostatnie 1/3 wieku udało. Ale to nie koniec drogi. Ja myślę, że plusem tego naszego codziennego fatalizmu jest to, że nie osiądziemy na laurach i że będziemy cały czas ciężko pracować, żeby nam coś się udało przez kolejne 33 lata. Myślę, że mamy największą szansę w historii. Nigdy przez 1000 lat takiej szansy nie mieliśmy, żeby rzeczywiście dogonić Zachód i wejść do tej wąskiej grupy, do tej światowej ligi mistrzów krajów, które rządzą światową gospodarką. Nie będzie to łatwe, ale wszystko jest możliwe, tak jak wielu sądziło, że jest niemożliwe to, co udało nam się przez ostatnie 33 lata. Dziękuję bardzo.